Kto naprawdę ukradł polskie skarby podczas drugiej wojny światowej? Podczas drugiej wojny światowej Polska straciła jedne z najcenniejszych dzieł sztuki i zabytków na świecie. Większość ludzi uważa, że za kradzieże odpowiadali wyłącznie Niemcy i Rosjanie, ale prawda jest bardziej skomplikowana i bardziej szokująca. Niemcy faktycznie plądrowali muzea, kościoły i pałace, wywożąc dzieła sztuki do Rzeszy. Jednak po wojnie ogromna część tych skarbów nie wróciła do Polski, bo Sowieci je ukryli albo sprzedali na czarnym rynku. Ale to nie wszystko. W okresie powojennym komunistyczne władze P R L często sprzedawały polskie dzieła sztuki i zabytki za granicę, by zdobyć walutę na import towarów. To tak, jakby Polska sama rozdawała swoje skarby. Do dziś wiele z tych dzieł wisi w prywatnych kolekcjach lub muzeach na Zachodzie, a Polska walczy o ich zwrot. Więc kto naprawdę ukradł polskie skarby? Nie tylko Niemcy i Rosjanie, ale też własne władze powojenne. Jeśli chcesz więcej prawdy, która zrywa beret, zostaw lajka i suba.